Finn! Poe!
Nikt nie wspomniał o mnie, ale nic mi nie jest.
Paul, pomożesz mi się przedostać na drugą stronę?
A teraz udawajmy, że wcale nie czuliśmy tego trzęsienia.
Ja czułem, proszę pana.
Cicho tam, trzy P O. Nie chcę wiedzieć, co wykopało te tunele.
Wnioskując po rozmiarze ich ścian, istnieje kilka...
Mówiłem, że nie chcę. Nie! Kości. Nie lubię kości.
Ości. To nie jest dobry znak.
Myślałem, że już po nas.
Wciąż może być, proszę pana.
Gdzie wyjście?
Tam, pośpieszmy się.
Śmigacz, czyli nie my pierwsi tutaj wylądowaliśmy.
To widziało wiele okropnych rzeczy.
Tu jest jakiś tekst.
O, wiem dokładnie, gdzie szukać telurium. Niestety, jestem fizycznie niezdolny do wypowiadania tłumaczeń z języka Sithów. Wąż! Wąż!
Przekazałam mu tylko życie. Trochę mocy od siebie dla niego.
Musimy ruszać dalej. Znaleźć kogoś, kto da radę przetłumaczyć ten sztylet droida czy coś.
Sugerowałbym natychmiastowy powrót do Sokoła Millennium.
Będą na nas czekać w Sokole. Mam lepszy pomysł.
Ależ nie zdołamy stąd odlecieć w tym wraku.
Nie mamy raczej wyboru, trzy P O.
Rey? Chewie?
Huh? Huh.
Rey! Złapali Chewiego!
Chewie! Dzień dobry. Spokojnie. Teraz jesteś z nami.
Chewie miał sztylet. To była jedyna wskazówka do tego telurium i ją straciliśmy.
Owszem, inskrypcja pozostała jedynie w mej pamięci.
W twojej pamięci?
Tak, panie Po.
Znam czarnorynkowego mechanika.
Czarnorynkowego mechanika?
Jest na Kijimi.
Dobra, wiem, co musimy zrobić. Za mną. Znam te okolice, powiedzmy. Dawno tu nie byłem. Najwyższy porządek porywa ludzi z ich własnych domów. Oby nie położyli łap na naszym mechaniku. Za osłonę tylko zostańcie blisko. Mamy niedaleko szturmowców.
Otwierać!
Ana Winky Numa.
Nie rozumiem, co on mówi. Brać go!
Nobata. Misionta.
Te maszyny kroczące będą problemem. Trzymajcie się z dala od ich reflektorów, inaczej nam tu ściągną cały porządek. Zasilanie bramy nie działa.
Wygląda na to, że rdzeń zasilający wypadł.
Chodźcie, lepiej nie stać długo w jednym miejscu. Widzisz tych szturmowców? Zakradnij się od tyłu i zdejmij jednego. Ja się zajmę drugim. Za osłonę, szybko! Nie ruszaj się chwilę. Widzisz tych strażników? Zestrzel jednego, a ja drugiego. Tylko się nie zbliżaj, bo cię zauważą.
W zasadzie jak dotąd idzie nieźle.
Zaraz się zrobi o wiele ciężej. Uwierz mi.
Następna brama bez zasilania. Trzeba sprawdzić generatory. Może moc będzie przydatna przy tym generatorze.
Chuba! Dami power! Watatu slimy power loba kum!
Wybacz!
Próbujemy tutaj uratować galaktykę. Daj nam spokój. Dobra, pójdę na dach, żeby sprawdzić dalszą trasę.
Chuba! Chulo funky.
No, rycerze Ren nam pokazali jej zdjęcie.
What Khalifa Odun?
Hej, hej! Porządek się zbliża, kryć się, już!
O, e, a, o rety, proszę mnie nie dezaktywować. Bynajmniej nikogo z nich nie znam.
Ruchy stąd, złota puszko. Droidy tu nie mają czego szukać.
Ależ przecież...
Jest bezpiecznie. Chodźcie na górę.
Ktoś cię zauważył przy bramie mnicha.
Mm.
Myślałam, że nie jesteś taki głupi, żeby tu wracać.
Więc to jest Zori, Zori, to są Rey.
Przydałaby nam się twoja pomoc.
Nie żeby cię obchodziło, ale cię lubię.
Jestem C trzy P O, relacja człowiek-cyborg.
Próbujemy znaleźć Babu Frika.
Kroczące. Nie odchodźcie. Zajmę się tym. A teraz ruchy!
Świetnie. Ej, Rey, możesz zrobić to takie jak z podnoszeniem kamieni?
Znaczy użyć mocy?
No, mocy. To co, możesz? Pójdziemy po dachach i spróbujemy tam ściągnąć część szturmowców.
Kryjówka jest po drugiej stronie dziedzińca. Spotkamy się na miejscu.
Co? A, he, dziewczyna! Tak, nie, jeszcze nie znaleziona.
Super. Coś nie wierzę, że tam dotrzemy tak, żeby nas nie zauważyli.
Bylebyśmy w ogóle dotarli. Chodź.
No tutaj!
Dalej, szybko!
To na nas czekają, co?
Poznajmy tego twojego mechanika.
Mówi, że znalazł coś w banku zakazanej pamięci droida.
Babu, możesz go zmusić do tłumaczenia?
Droidu, pamiętanie zniknie. Znik, znik.
Och!
Jak się trzymasz, Tripio?
Spoglądam po raz ostatni na przyjaciół.
Ojej.
Niszczyciel Rena.
Chewie! On żyje! Musiał być na innym transportowcu!
Droid gotowy!
Telurium Imperatora znajduje się w skarbcu imperialnym, na Księżycu w układzie Endor, na południowym wybrzeżu. Tylko to ostrze wie.
Czy mogę się przedstawić? Nazywam się C trzy P O, relacje człowiek-cyborg.
Musimy uciekać!
Ho! Prawo do lądowania. Czymkolwiek. Ruszaj na pomoc.
Czyli plan jest taki, że lecimy i lądujemy w hangarze, jak gdyby nigdy nic.
Ta, o ile ten medalion działa.